Gdy świat kazał gnać, ja przeciwnie zaprowadziłam w duszy ład.
Niech Pan obdarzy Was pokojem. Środa drugiego tygodnia Wielkiego Postu. Chodźcie, uknujmy zamach na Jeremiasza, bo przecież nie zabraknie kapłanowi pouczenia, ani mędrcowi rady, ani prorokowi słowa. Ciekawe, że choć ironicznie wypowiadane te słowa przez wrogów Jeremiasza, którzy próbują go zniszczyć, którzy próbują się go pozbyć, no to trzeba przyznać, że choć w tej złośliwej i w tej ironicznej uwadze jest prawda. No bo przecież nie zabraknie kapłanowi pouczenia, bo dostanie od Pana Boga. Nie zabraknie mędrcowi rady, bo dostaje od Pana Boga. I nie zabraknie prorokowi słowa, bo to Bóg te słowa mu daje. Byśmy powiedzieli, to jest prawdziwe. Choć wydaje się, że to trudne jest to dzisiejsze czytanie, trudna jest ta sytuacja, w której znajduje się Jeremiasz. Jeszcze trudniej jest, kiedy my w takiej sytuacji byśmy się znaleźli, że kiedy żyjemy dobrze i kiedy żyjemy po Bożemu i kiedy żyjemy sprawiedliwie, ale zawsze się pojawiają jacyś ludzie, którzy chcą zrobić nam coś złego. Chodźcie, uderzmy go językiem, nie zważajmy wcale na jego słowa. Nie zważajmy na jego słowa. Znaczy, nie interesuje nas to, co on mówi, nie interesuje nas jego życie i choć wiemy, że on dobrze żyje, to teraz chcemy uderzyć go językiem, znaczy pomówić, oskarżyć. Ale teraz tak trochę wygląda niestety życie. Że to nie jest tak, że od razu za dobro, które tutaj robimy, wszyscy będą nam odpłacać dobrem. Bardzo często za dobro mamy, spotykamy zło. Czy złem za dobro się płaci? To już pyta Jeremiasz. No, za dobro powinno się płacić dobrem, ale doskonale wiemy, że tak nie ma. Cały Wielki Post spoglądamy na Chrystusa i widzimy, że za dobro, które przyniósł ludzkości, ma zupełnie inną odpłatę. Owszem, potem dowiemy się z Nowego Testamentu i my jako chrześcijanie, my jako uczniowie Pana Jezusa będziemy zaproszeni do tego, żeby za zło płacić dobrem. Ale przykład daje nam Chrystus. Tutaj Jeremiasz, który w jakiś sposób zapowiada Chrystusa i to Chrystusowe działanie, znajduje się w takiej sytuacji. Jest dobry, jest Boży, przychodzi z Bożymi słowami, a są przeciwnicy. I chyba wydaje się, że to jest takie naturalne i normalne, bo sam Pan Jezus powiedział, że właśnie tylko prorok może być tak lekceważony w swojej ojczyźnie. Najgorzej ma prorok właśnie u siebie.
Inną rzeczą jest, że faktycznie moglibyśmy powiedzieć, że ci, którzy patrzą na Jeremiasza, mówią do niego: sprawdzam, czy ty jesteś Boży i faktycznie nie zabraknie ci tego pouczenia i nie zabraknie ci tej rady i nie zabraknie ci Słowa Bożego. Trochę sprawdzamy, weryfikujemy. Chcemy sprawdzić zawsze coś, czy to działa, czy to jest prawdziwe. I kiedy patrzymy na chrześcijan i mówimy o ich miłosierdziu, kiedy mówimy o przebaczeniu, kiedy mówimy o tym, co jest istotą chrześcijaństwa, to ktoś mówi: sprawdzam. I kiedy patrzymy na świętych czy na męczenników, to są ci, którzy powiedzieli: dobrze, sprawdź. Zobacz, że to jest prawdziwe, że to jest coś takiego, za co jestem w stanie oddać moje życie. Czy nagle i gwałtownie, czy całe moje życie, długo tak żyjąc tutaj na ziemi i znosząc różne trudności i utrapienia, wiedząc, że Bóg mi błogosławi. Możesz sprawdzać. Choć otrzymujemy dzisiaj piękny psalm trzydziesty pierwszy, którym mógłby modlić się Jeremiasz i którym my możemy się modlić w różnych trudnościach, to oprócz tej modlitwy chcemy też powiedzieć: bądź wola Twoja, jak Chrystus w Ogrójcu. Nie moja wola, ale Twoja niech się stanie. Choć wołamy, wydobądź mnie z sieci zastawionej na mnie, bo Ty jesteś moją ucieczką, to jednak w Twoje ręce powierzam ducha mego. Ty mnie odkupisz. Nie to dobre życie tu będzie odkupieniem, ale to Ty, Panie Boże, mnie odkupisz. I kiedy patrzymy na Ewangelię, również widzimy, choć te intencje Jakuba i Jana, w sposób szczególny ich mamy, nie są na początku właściwe, to jednak ostatecznie chodzi o ten kielich, czyli o tą wolę Bożą, o tą historię, którą Pan Bóg chce z nami zrobić. Oni mówią, możemy, możemy pić kielich ten, który jest przeznaczony dla Chrystusa. Mają tą gorliwość, w końcu to są synowie gromu. Chrystus pyta, czy możecie pić kielich, który ja mam pić? Oni mówią, możemy. Kielich mój wprawdzie pić będziecie, nie do mnie jednak należy dać miejsce po stronie prawej i lewej. Pić kielich Chrystusa to znaczy wejść w tą samą historię, w którą i On. Czyli jest to historia męki, jest to historia śmierci, ale jest to również historia zmartwychwstania. Nie oburzajmy się, tak jak dzisiaj pozostała y, część apostołów. Przyjmijmy tą wolę Bożą i zobaczmy też, nie oburzajmy się na tych, którzy gdzieś tam sprawdzają. Żyjemy tutaj, mamy być światłem, mamy być solą, mamy być tymi, których widać, że żyjemy i myślimy inaczej i zawsze ktoś to będzie weryfikował. Jeśli ktoś nam mówi, że coś jest dobre, najpierw chcemy to sprawdzić. Jeśli robimy jakieś zadanie, jeśli piszemy w szkole jakieś wypracowanie, to po to, żeby ktoś to sprawdził i zweryfikował. Nawet jak gramy w karty i ktoś mówi, że tutaj ma pokera albo ma bardzo mocne karty, to w pewnym momencie mówi się sprawdzam, żeby zobaczyć, czy to jest prawdziwe. Dziś Sprawdzają Jeremiasza, dziś sprawdzają Jezusa, dziś sprawdzają Jakuba i Jana. Ale widzimy, że w ich życiu okazało się to prawdziwe. Niech Pan Bóg nam błogosławi, nas prowadzi, aby to, w co wierzymy, również okazało się prawdziwe i żeby było, żeby było widoczne w życiu naszym. Módlmy się. Wszechmogący Boże, zachowaj w Twoich wiernych gotowość do pełnienia dobrych uczynków, udziel im doczesnej pomocy i doprowadź do życia wiecznego. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Naucz mnie liczyć moje dni, bo chcę być mądra tak jak Ty. Chcę dla wszystkich wszystkim być. Naucz, że liczysz się tylko Ty. Naucz mnie liczyć moje dni, bo chcę być mądra tak jak Ty. Chcę dla wszystkich wszystkim być.